Dziwi cię, że Rosjanie czy Amerykanie nie przestrzegają prawa międzynarodowego? Dziwi cię, że jedni i drudzy robią to, co im się opłaca, bo dla nich najważniejszy jest ich własny interes, ich wizerunek, ich pozycja w światowej polityce? Przecież to są mocarstwa, one grają według własnych zasad. Tylko spójrzmy na nasze własne podwórko. Spójrzmy na to, co dzieje się w Polsce. Czy naprawdę u nas jest inaczej? Przecież zarówno Kaczyński, jak i Tusk pokazują, że prawo potrafi być dla władzy jedynie narzędziem. Gdy trzeba, nagina się je, omija, interpretuje po swojemu, byle cel polityczny został osiągnięty. 8 lat rządów PiS to była twarda centralizacja, kontrola społeczeństwa, ciągłe trzymanie ludzi pod czapką. Pamiętacie pandemię? Pamiętacie restrykcje, zakazy wychodzenia, presję, by wszystkich wyszczepić, bez dyskusji i bez pytań? Pamiętacie, co stało się z pieniędzmi z OFE, z oszczędnościami ludzi, które miały być ich przyszłością? Zmieniają się nazwiska, zmieniają się narracje, ale logika władzy pozostaje ta sama. Jedni mówią, że Amerykanie robią tak, Rosjanie inaczej, a ja pytam, czy naprawdę trzeba patrzeć tak daleko? Czy my przypadkiem nie mamy swoich własnych politycznych graczy, którzy działają według tej samej zasady, tylko w mniejszej skali, bo po prostu mają mniejsze możliwości? Dwóch liderów, dwa obozy, ta sama logika dominacji. Różni się tylko dekoracja. Proste.
Fakty bez filtra. Tylko prawda jest ciekawa.